Orety, te burgery są takie dobre. Ale czy wy naprawdę potrzebujecie ich tak dużo? Ja cię kręcę. No cóż, wygląda na to, że wam smakują. Czy wy to czujecie? Trzymajcie się! Witamy zespół żarłoków w wyzwaniu jedzeniowym małe kontra średnie kontra duże. Teraz czas na smakołyki. Malutkie różowe Oreo. Kurczaki, Stacy miała nadzieję, że dostanie chociaż średnią porcję. Mimo to różowe Oreo jest super smaczne. O tak. Kto następny? Panna Els, dawaj. Ej, tam nie pisało nic, tylko średnie. No dobrze, trzęś, trzęś, trzęś. A teraz? Jeśli to jest średnie, to nie mogę się doczekać, aby zobaczyć duże. Smacznego, Elza. To wygląda niesamowicie. O Rajusiu, to Oreo rządzi. Mark, teraz ty. Okej, panie duży. Mnóstwo małych Oreo? Mark spodziewał się czegoś większego. Trzęś, trzęś, tak! Mark, spokojnie. I gotowe, tadam! Chyba sobie żartujecie. Halo, patrzcie! Aaaa! Tutaj, kolego, prosisz i masz. Gigantyczne Oreo. O tak. Planujesz się podzielić? Najwyraźniej nie. W porządku, smacznego, Mark. Wow! Hejka! Co tam macie? Stacy otrzymuje mały. Och nie, no niech będzie. Uuu, żelki o smaku coli. Nie będę narzekać. Stacy szybko otwiera paczuszkę i wysypuje na talerz. O tak, poproszę, ale ekstra. Zastanawiam się, jak smakują. Uuu, nieziemsko pyszne. Mark jest zadowolony z tego widoku. Elza też. Takie pyszne? Czy właśnie poczułaś coś dziwnego? Guma balonowa. Nieźle. Mark jest gotowy, aby zobaczyć, co dostanie. Średnie. Może być. Chętnie przyjmę. Zobacz na to. Nie daj się nabrać. Jest coś specjalnego w tym napoju. Jest wykonany z czekolady. O, tak. Mark jest zachwycony. Kto by nie był, prawda? Om, niom, niom, niom. Elza dostała duże. Zwycięstwo, kochana. Pij, dziewczyno. Wow, bąbelkowa pyszność z dodatkiem kofeiny. Kto by narzekał? Elza, nie! Mark dostał nieoczekiwany, lepki prysznic. Biedny facet. On po prostu chciał zjeść swoją czekoladę. Nie do wiary. Upsi lupsi.
Wow! Hej, przyjaciele! Stacy dostaje małe, Mark duże, a średnie dla Elzy. Ekstra, otwórzcie, co tam macie. No dalej. O wow! Patrzcie na ten tort z lodami. Mini arcydzieło. Stace, musisz go spróbować. Od czego zacząć? Osobiście nie mogłam się doczekać, aż spróbuję tego wafelka. Wow! Elza chce być następna. Blender? Interesujące. Czy na pewno to, co planujesz, jest dobrym pomysłem? Tort nadchodzi! Prosto do super blendera. O rety, jest tylko jeden sposób, aby dowiedzieć się, co będzie dalej. Blender załączony. Ale wir, spójrzcie na te kolory, jak wata cukrowa. Prawie gotowe, lodowo-tortowy shake. Podano do wypicia. Uuu, ale ładny kolor. O tak. Teraz tylko słomka i jest gotowy do wypicia. Słodziuteńkie, orzeźwiające. Mark po prostu nie może się doczekać. Mniam! Mark? Gdzie jest? Chwileczkę. Patrzcie! Mały Markuś! Słodziutki mały Markuś nie może im nawet oddać. Dziewczyny dostają trochę dodatkowego tortu. Takie pyszne. Ale kiedy możemy ponownie powiększyć Marka? Trochę się martwię. Hej, czy jesteście gotowi? Elza dostała małe. Zobaczmy, co to jest. Mała miska mleka i mini płatki. Kawał śniadania. Nałóż sobie. Ale najpierw płatki, potem mleko. Ach, nie wchodźmy lepiej w tę debatę. Smacznego, Elza. Mniam, mniam, owocowe. Kto następny? Średnie dla Stacy. Normalna miska mleka i płatki. Powinnaś się tym najeść. Pyszne płatki. Zjedzmy to. Nałożone. O rany, Stacy była taka głodna. Mark, ty masz duże. Nieźle. Gigantyczne płatki. Sprawiają, że wyglądacie, jakbyście byli malutcy. Gigantyczne, prawda? Myślę, że będziemy potrzebować większej miski i musimy wezwać zespół sprzątający. Smacznego! Elza? Co? Wpadasz teraz w głęboki trans. Jesteś coraz bardziej senny. Tak to się teraz robi. Te dwie dziewczyny zaczęły jeść z miski biednego Marka. Całkiem niezłe. Dziękujemy, Marki. Przepyszne.
Hej przyjaciele, czas losowania. Okej, Elza dostaje małe. Och, spójrzcie na te słodziutkie, malutkie pączki. Wszystkie dla Elzy. Patrzcie teraz. Pierścionki pączkowe. Niesamowite. To sprawia, że jedzenie pączków jest jeszcze bardziej zabawne. A teraz? Nadszedł czas jedzenia. To jest zbyt pyszne. Teraz ty, Stace. Słodziaki. Spójrzcie na te różowe, puszyste kółeczka. Co tam Stacy? Stacy dekoruje słodyczami swoje pączki. O rany, słodka kanapka! Jesteś geniuszem! Okej, nie możemy się doczekać, aż spróbujesz. Proszę, powiedz nam, jak to smakuje. Wygląda na to, że jest lepiej, niż możemy to sobie wyobrazić. Kolej Marka. Święta matko pączków! To jest piękne! Ma jakiś pomysł? Dlaczego myślałeś, że to dobry pomysł? Widzę, że jesteś trochę unieruchomiony. Dziewczyny, pomóżcie! Myślę, że uwolnienie naszego chłopca ma sporo korzyści. Delektujcie się dodatkowymi pączkami dzięki niezbyt trafionemu pomysłowi Marka. On się chyba po prostu cieszy, że jest wolny. Wow, kolejne przekąski! Duże dla Marka, średnie dla Elzy i małe dla Stacy. Kurczaki. Elza, ty pierwsza. Uuu, kolorowe cukierki. Fantastycznie. Spróbuj, jak smakują. O, one są takie fajne. Wyglądają jak małe owoce. Apetycznie. Ale pycha. Kto następny? Uuu, co to za mały słodziak? Stacy nawet się nie przejmuje. Ktoś tu uwielbia cukiereczki. Mark, teraz ty. Duże? Gdzie te duże? Duże tu. Nieźle, Mark, to jest ogromniaste. Wow, spróbujmy tych pyszności. Czy to cukierek, czy jajo dinozaura? Tak na poważnie to to coś jest duże. Dawaj, Mark, ugryź. Sprawdza, co jest w środku. Mnóstwo małych cukierasków. Jesteś szczęśliwcem. To 10 razy więcej cukiereczków niż dostała Stacy. Jest trochę zazdrosna. Dziewczyny mogą tylko pomarzyć o takich słodkich smakołykach. Lody dla ochłody! Pisze się na to. Uuu, nie mogę się doczekać, aby je zjeść. Zgadzam się, Elza. Załoga, macie 30 sekund. Raz, raz, raz. O rany, założę się, że wylosowanie dużych lodów nie było takie dobre. Nawet Stacy ma problem, mimo że wylosowała małe.
Mark się poddaje. Chyba że co? Płyta grzewcza? To będzie interesujące. Mark zaczyna ogrzewać swoją mrożoną przekąskę. Okej, słodka zupa. Kończy ci się czas. Gul, gul, gul. Wasz czas się skończył. I patrzcie na to, Mark wygrał. Gratulacje, kolego. Twoja nagroda właśnie przybywa. Aaaa! No cóż, nie warto było tego wygrywać. Przykro mi, Mark. Och, nasz biedny różowy. Biedny, biedny różowy. Fajna fryzurka. Ach. Wielkie dzięki za oglądanie. Jakie jedzenie wy chcielibyście mieć w super rozmiarze? Zostawcie swoje odpowiedzi w komentarzach i pamiętajcie o subskrypcji. Okej, możecie już iść. Do następnego razu. Podpisano załoga.